Ya, Flocena. Yo, y Eva. ¿Cómo detienes un remolino? Y esquivas cada trampa del destino. ¿Cómo conviertes en luz las pesadillas? Y pones a tus miedos de rodillas. ¿Cómo es que vuelas a un contracorriente? Y brillas única entre tantas. Como el sonido, este sueño que creí perdido es muy difícil de explicar. Tuve que vivir en otra pie para saber que eres mi lugar. Que por se lleva. cada paso es una prueba. Este corazón se le falla, no quiere aterrizar. No, Ahora que ya Dasz mi spróbować z Rebeką? A bierz się sobie. Mnie się podoba Elena. Uwielbiam takie niby trudne. Są najlepsze w łóżku. Zdradziła ci swój znak Zodiaku? Bez tego nie ruszysz. Tak zmysłowe są tylko beki. Ja ze swoją seksualnością jestem oczywiście skorpionem. Posypią się iskry. Przepraszam. Niechcący usłyszałem Waszą rozmowę. O których kobietach mowa? Tam siedzą takie dwie panienki. Ta w niebieskim, kędzierzawa, a ta druga gdzieś poszła. Ale spóźniłeś się Pan, są już zajęte. Pań tu nie brakuje. Wystarczy zagadać, postawić drinka i pójdą z panem. Powodzenia, Matadorze. Helena Trojańska. Na co? Piniakolada dla bogini. Dziękuję, ale prawie nie piję alkoholu. A gdzie koleżanka? Musiała wyjść. Bogini, zatańczymy. Najpierw obejrzyjmy prezentację. Nie po tańcu. Spójrz na prognozowane przychody i wasze dywidendy. Powiem wprost. Interesowały mnie zyski, a te znam od rana. Projekt mnie nie obchodzi. Podpiszę ci to. Na czy on Proszę tutaj. Nie tą ręką. I zatańczymy. Listo. Gotowe. Wielkie dzięki. Doskonale. Jaki jest Twój znak według chińskiego kalendarza? Nie mów, zgadnę. Może wąż? Nie, nie smok. Masz w sobie magnetyzm. Chodź, zatańczymy. Ale ja nie. Moja piękna. Pójdę na chwilkę do toalety. Tylko szybko chcę wyczuć twoje ciało. Ja w chińskim kalendarzu jestem psem. Ślicznotko. Dlaczego jesteście sam? Tato, co ty tu robisz? Patrzę, jak nisko upadłaś. Ty, bezwstydnicą. Nie wiem, o czym mówisz. Widziałem, jak z nim tańczysz. Pójdziesz z nim do łóżka. Obrażasz mnie. Jestem tu w sprawie zawodowej. Znam ja ten twój zawód. Wstyd mi, że mam taką córkę. Jesteś. O Boże! I nie gadaj, jaka z ciebie nowoczesna dziewczyna. Jesteś za mała. Prawda? Wstydz się. Zrozumiała o co ci chodzi. Jutro ma lekcje, a my mamy pracę. Niech idzie spać. Zawsze jej bronisz. A jak zajdzie w ciąże, czy czyja to będzie wina? Chłopaka. Twoja. Nie wierzysz w mój rozsądek? Dziewczyna i rozsądek. Na takie jak ty, nieznające życia, czyhają tysiące drani. Mam już 16 lat. Przerabialiśmy wszystko w szkole. Nie jestem głupia z rozum. Nie jesteś, bo masz takiego ojca. Ale jesteś niewinna i taka pozostanie, Żebyś wyszła za mąż w bieliu i żeby nie było skarg. Jesteś nie dzisiejszy. Jakie znaczenie ma cnota? A co to znowu za gadanie? Kto cię wychował? Jeśli nie rozumiesz, spytaj mamy. Wzoruj się na niej. Ona umiała zachować czystość dla ukochanego męża. Powiedz jej sama. Zaschło mi w gardle. Jak mam być spokojny? To ja nauczyłem go wszystkich sztuczek. Sam nie poderwałby nawet psa. Ja przynajmniej znałem granicę, a on nie ma żadnych oporów. Elena sobie poradzi. Oby. Masz komputer? Muszę w to zajrzeć. Mam. Stary, ale jary. Zabrałem audyt z firmy. Szukam tych 3 milionów, które rzekomo ukradłem. Masz dowód swojej niewinności? Nie, raczej obraz sytuacji. Być może gdzieś znajdę ślad tych pieniędzy. Nic nie rozumiem, ale bez dowodu. Musisz pozostać Ewą. Myślałem, że pójdzie mi szybciej. Potrwa to dłużej niż sądziłem. Czyli Ewa pozostanie z nami. Nie gniewaj się, ale wolę ją od Juana Carlosa. On jest w porządku. Ale Ewa przypomina mnie. Ewa nie istnieje, to wydumana postać. A ja żyję, kocham i cierpię przez kobietę. Znów te męki. Co poradzisz? Nic pani nie jest? Nie wiem. Proszę mi podać rękę. Tylko niech mnie pan nie obmacuje. Nic się nie stało. Niech pan nie wykorzystuje kobiety w kłopotach. Gdziekolwiek jestem, zaraz zjawia się jakiś facet. Proszę mnie nie dotykać. Podpisał umowę wstępną? A skąd mam wiedzieć? Spławiła mnie. Nie mam pojęcia, czy z nim poszła i czy jej podpisał. Każdy sądzi według siebie. Nie porównuj mnie z tą panienką. Proszę. Dzień dobry. Proszę. Umowa wstępna pan Fonticoda podpisał. Doskonale. Wiedziałem, że można na panią liczyć. Gdzie ci podpisał? W barze. Świetnie. Z nią jesteśmy już po drugiej stronie. Gratulacje. Na pewno nie wejść z tobą i nie posłuchać? Na pewno. Mogę poprosić, żeby ci zadali co innego? Nie, pójdę już. Do widzenia, babciu. Trzymaj się z Bogiem. Gdzie moje zdjęcie z Lalitem? Przecież było tutaj. Proszę. Dzień dobry. Jest pani smutna? Przytulić panią? Nie, niczego nie potrzebuję. Dzięki. Mogę usiąść? Dobrze. Jak wczoraj poszło? Pan Fonticoda podpisał. Świetnie. Mogę usiąść. Dobrze. Ale nie posunął się za daleko. Ma łapska jako śmiernica. Nie mieszaj się do moich spraw. Chyba wyraziłam się jasno. Moja ciotka jest jeszcze bardziej wścibska. Po prostu martwiłam się o panią jako własną córkę. Przestań. Nie jesteś moją matką. Kiedyś stracę resztkę cierpliwości. I wiesz, co będzie? Pani Moreno, tu dyrektor Instytutu Angielskiego. Przykro mi, ale pani synka nie ma w szkole. Mama go przyprowadziła. Tak, i przejęła go nauczycielka, ale do klasy nie dotarł. Nie możemy go znaleźć. Chyba zaginął. Co takiego? Kazała ci powtarzać oświadczyny? Jakbym się żenił dwa razy. Z jedną kobietą. To ci kazało uciekać z przed ołtarza. Zobaczyłem Angelikę i przypomniałem sobie, jak byliśmy zakochani. Mam przypomnieć, że przyprawiała ci rogi? Pamiętam, ale to wydało mi się tak odległe. Odległe? Ta kobieta cię zdradzała. Gdybym się z kimś przespał, zrobiłbym to samo. Nie, bo my jesteśmy mężczyznami z inną naturą i wrażliwością. Chyba nie wrócisz do Angeliki? Sam mówiłeś, że taki nie przedstawia się rodzicom. Nie przedstawiły się jej nawet nam. Masz rację. Po prostu byliśmy na siebie napaleni. Nie traktowaliśmy tego poważnie. Nie? Przypomnieć ci, jak ryczałeś, kiedy odeszła? To już nieważne. Dotrzymam słowa danego Patricji. I poślubię ją. Już jadę. Pobladła pani. Co się dzieje? Muszę wyjść. Zajmij się wszystkim. Pójdę z panią. Nie wtrącaj się. Zrozum, jeśli chcesz tu zostać, musisz mi dać święty spokój. Proszę zaczekać. Tak? Coś się stało? Dzwoniła dyrektorka szkoły, że Lalito zaginął. Zgubili dziecko? Nie pojedzie pani sama. Mówiłam, że jej pomogę. Sam panią zawiozłem. Ja też pojadę. Może się przydam. Proszę wracać. Dokąd pojechali? Wybacz, kochana, ale nie jestem nianiką Plutiego. Wiesz, w czym rzecz? Kiedy jestem z jedną, myślę o drugiej. Angelika nie jest najporządniejsza, ale było z nią cudownie. Zdarzyło ci się to kiedyś? Pewnie, że tak. Ale w narzeczeństwie. Po ślubie Marcela jest jedyna. Ona jest jak główna wygrana. Piękna, mądra. We wszystkim cię popiera. Tak, jest wyjątkowa. Dziś już takich nie robią. Powiem ci coś. Jestem jej pierwszym i jedynym mężczyzną. No co, obrażasz mnie tym śmiechem? Jak to się zgubił? To niemożliwe. Mówiłam już pańskiej córce, nigdzie go nie ma. Uprzedziliście ją? Tak, jest już w drodze. Powiedziałem sekretarce, żeby dzwonić tylko do mnie. Przykro Ale mi, w takim przypadku pani Moreno musi wiedzieć Moreno pierwsza. Jest matką. Szukajcie mojego wnuka, zaraz przyjadę. Silvia! Silvia! Wejdzie Silvia! Silvia! Co się stało? Lalita nie ma w szkole. Zaginął przez ciebie. Zostawiłam go w szkole. Do niczego się nie nadajesz. Dobry Boże, strzeż mojego Wnusia. To tak, jakby kupić samochód bez jazdy próbnej, licz się ze słowami. Nie chodzi o Ciebie. Mówię o niej. Odważna była. Wiesz co? Zaczynasz coś mieszać. Nie w tym rzecz. Patrycji też na tym zależy. Wykorzystaj to. Masz dziewczynę z zasadami. Z jakimi zasadami? Oszaleję przez nią. Nie mogę się kochać? Dlatego wciąż myślę o tej ognistej brunetce. Wykaż cierpliwość z blondynką, a przekonasz się, jaka jest namiętna. Czemu zawdzięczamy zaszczyt? Szefie? Dzień dobry. Fernando przygotuj od ręki raport o grupie Sitam. Chcę podpisać z nimi kontrakt. Już szef. Trochę doszlifuję i już przynoszę. Doskonale. Skoro pozostał ostatni szlif, chcę to mieć rano na biurku. Przed waszym śniadaniem. Potrzebuję informacji. Mam z nimi spotkanie mm. przed waszym lunchem. Z samego rana. Tak jest, wielki szefie. Rano. Moi rodzice, pana serieta, mój szef. Szef. Jasne. Przywiózł mnie, bo to pilna sprawa. Jestem zaszczycony. Żałuję tylko, że w takich okolicznościach. Co się stało? Pracuję w szkole od lat. I nigdy nie zginęło mi dziecko. Przecież był w środku. Jak mógł się zgubić? Rozumiem, proszę się uspokoić. Wiemy, że wszedł. Szuka go całe grona pedagogiczne. Musi gdzieś być. Nie poszedłby sobie. Złożę skargę. Niech tylko to się skończy. To twoja wina. Mogłaś go przyprowadzić, a nie szlajać się po nocach i wysyłać nieporadną matkę. Nie zaczynaj. Nie czas na kłótnie, nie rozumiesz? Może go poszukamy. Najlepiej się rozdzielimy. Sprawdzimy więcej miejsc.

Szukamy od tylu godzin i nic. Jeśli się nie znajdzie, zapłacisz za to. Ale przysięgam, że to ty go odprowadzałaś. Ale przecież zamknij się. Szukajmy. Przynajmniej na coś się przydasz. I nie rycz. Nie prosiłem cię o nic od dzieciństwa. Wiem, że ostatnio mniej rozmawiamy i że jestem niegrzeczny, ale błagam. Pomóż mi odnaleźć Lalita. Znasz go. To wyjątkowy dzieciak. Kocham go, a dla Eleny jest wszystkim. Proszę cię spraw, żeby nic mu się nie stało. Mira. I jeśli rzeczywiście jesteś wszędzie, daj mi jakiś znak. Pomóż. Przepraszam. Lalito jest grzeczny i bardzo go kocham. Jest. Jest, bracie. Jestem ci winien szklaneczkę. Już łączę. Imperio. Uh -huh. ma la maru, Pomóż com... mi z tym raportem. Nic nie robisz. Jak to nic? Grupo imperio? Grupo imperio? Si, Już chwileczkę. Tak jest od rana, telefon się urywa. To może robić każdy. Mam tylko jeden dzień, pomóż. Nie, wyszedł do banku. Będzie za 20 minut. Pomożesz czy nie? Zostaw. Jeśli będzie czas. Nie zostawiaj na ostatnią chwilę. Nie skompromituj mnie przed szefem. Miło cię słyszeć, Marcelito. Diego? A któż by inny? Dzwonię, żeby cię zaprosić na spotkanie absolwentów. Nic nie wiedziałam o zjeździe. To będzie pierwsze. Dlatego musisz być. Co ty na to? Spotkamy się. Czekam. Pośpiesz się. Posłuchaj synku, zejdź stamtąd, tak jak...